Cześć, z tej strony Maciek. Witam Was po raz kolejny na Akademii Wioślarskiej Zawojskiej. Dzisiaj mam dla Was kolejny ciekawy, myślę, trening, czyli pięćset, pięćset metrów na minutę przerwy. siedem odcinków, nie wiem czemu pokazałem pięć, powinienem pokazać siedem. siedem odcinków na minutę przerwy, pięćset metrów na minutę przerwy. Jest to łatwe do zaprogramowania w naszym komputerze treningowym, bo wybieramy Select Workout, Standard List i mamy ostatnia opcja do wyboru to pięćset metrów na minutę przerwy i trening zaprogramowany. Staramy się pojechać każdy odcinek narastająco, zaczynając od rytmu dwadzieścia, kolejny dwadzieścia dwa, następny dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści i na koniec wisienka na torcie trzydzieści dwa. Moc w każdym odcinku przynajmniej dziesięć piętnaście watów mocniej. Ja już po rozgrzewce z poprzedniego filmiku, a jak nie widzieliście rozgrzewki, sprawdźcie. I zaczynamy. Wybieramy Select Workout, Standard List, ostatnia pozycja pięćset metrów na minutę przerwy i możemy zaczynać pierwszy odcinek na rytmie dwadzieścia, pięćset metrów. I jedziemy. Staramy się o dokładne pociągnięcia. Pamiętamy, że w perspektywie mamy do przejechania jeszcze sześć kolejnych odcinków, więc nie za mocno. Dynamicznie ściągamy łapki. I hop. Minuta przerwy. Możemy luźno wiosłować, pierwszy odcinek za nami. Staramy się unormować oddech. Przerwa dobiega końca, jedziemy. Kolejny odcinek na dwadzieścia dwa. Wyprowadzamy ruch z nóg. Dynamiczne bujnięcie plecami i na końcu łapka. I o. Dwa odcinki za nami. Pamiętamy o progresji watów, czy też prędkości na pięćset metrów. Przynajmniej o tą sekundę albo te piętnaście wacików, żeby pojechać mocniej. O, przerwa dobiega końca. Ruszamy, dwadzieścia cztery.
Rozluźniamy się w podjeździe. Pamiętamy o wydechu przy ściągnięciu rąk. O! I teraz jeszcze dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści i trzydzieści dwa. Przerwa dobiega końca. Kolejny odcinek na dwadzieścia sześć. Długie ruchy. Staramy się nie skracać pociągnięć. Szukamy efektywności i ekonomii pracy. O! Jeszcze dwadzieścia osiem, trzydzieści i trzydzieści dwa, czyli już z górki jesteśmy za połową. Niestety, im mocniej, im szybciej, tym czas przerwy jakoś szybciej mija. Dobrze, ruszamy, uwaga, dwadzieścia osiem. Ho! Naciągamy do końca solidnie i łapiemy założony rytm. Ściągamy dynamicznie rękę. O! Dobrze. Uwaga, zaczynamy rytm trzydzieści. Najważniejsza skuteczność w trakcie pociągnięcia. O! Jedziemy trzydzieści. Doprostować nogę. I do końca. O!
I przed nami ostatni odcinek na rytmie trzydzieści dwa. Jeżeli jesteśmy w stanie, to dołóżmy więcej niż tylko te piętnaście watów. Ale na początku ruszcie tą ostatnią pięćsetkę na te piętnaście watów więcej, a później w drugiej części możecie dołożyć kolejne piętnaście. Moja przerwa dobiega końca. Czas na ostatni, ostatni odcinek trzydzieści dwa. Hop. Od początku solidnie. I mocna praca. Ostatnie sto metrów. Hop. Hop. Ostatnie pięćset metrów było solidne. Teraz na koniec treningu, jak złapiecie oddech, napijecie się, możecie zrobić jeszcze dziesięć minut spokojnego rozwiosłowania, takiej jazdy ciągłej na rytmie osiemnaście, żeby uspokoić organizm. Tymczasem do następnego filmiku. Hej!